Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj lekcja historii w troszeczkę innej formie niż dotychczas. Nie mówię, że już taka forma zagości na stałe, ale od czasu do czasu chciałbym z Wami mieć kontakt właśnie w ten sposób, poprzez nagranie mojego własnego głosu i omówienie tematu tak, jak ja go widzę, a nie tylko tak, jak go widzi e-podręcznik albo widzi go tylko podręcznik, który macie w domu, ale również w taki sposób, jak ja to widzę. Obiecuję, że to nie zajmie dużo czasu, że ten filmik będzie jak najkrótszy. Chciałbym przede wszystkim, taki jest mój cel i po to to robię, żeby wskazać Ci to, co jest w tym temacie najważniejsze, bo jak sam pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, <clears throat> od pewnego czasu omawiamy tematy dotyczące spraw, które są dla Ciebie zupełnie nowe. Mówimy o Bizancjum, o którym prawdopodobnie wcześniej nie słyszałeś. Mówimy o islamie, o którym pewnie słyszałeś z różnych programów informacyjnych, wiadomości, być może gdzieś w internecie, ale nigdy nie słyszałeś o jego historii i tak naprawdę nie tylko ty, ale wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, skąd islam w ogóle się wziął. No i ten dzisiejszy temat, a ten temat to konflikt papiestwa z cesarstwem, też jest prawdopodobnie dla ciebie zupełnie nowy. <clears throat> Dlatego parę słów na temat tego, jak ja to widzę, jak ja widzę ten temat. Oczywiście ten filmik to jest troszeczkę mój debiut. Wcześniej nagrywałem filmiki dotyczące informatyki, to jest zupełnie inna para kaloszy. Natomiast historia, to jest mój debiut z historii, więc proszę, żeby śmiech nie był zbyt głośny. Od czego się zaczęło? Temat w ogóle jest bardzo złożony i w podręczniku zajmuje niewiele miejsca, natomiast w historii jest to duży kawałek czasu. Jest to konflikt, który trwał od wczesnego średniowiecza. Na dobrą sprawę jego echa istnieją i są słyszalne do dzisiaj. No bo być może niektórzy z Was słyszeli o takim sformułowaniu jak rozdział Kościoła od państwa. To jest gdzieś dziedzictwo tego tematu, konfliktu papiestwa z cesarstwem. Zacznijmy od tego, że sam Kościół był podzielony. I dzisiaj zaczniemy od sformułowania, od takiego wydarzenia w historii, które określamy jako wielką schizmę wschodnią.
Wielką Schizmę Wschodnią. To jest temat i rzecz bardzo ważna. To jest konflikt, który zaistniał wewnątrz Kościoła pomiędzy biskupem Rzymu, czyli papieżem, a pomiędzy patriarchą Konstantynopola. Patriarcha Konstantynopola był związany ściśle z historią Bizancjum, natomiast jeśli chodzi o biskupa Rzymu, czyli papieża, on także miał swoje własne państwo i był ściśle związany z historią i z dziejami państw europejskich. <clears throat> Czy to cesarstwem niemieckim, czy to państwem francuskim, z Królestwem Francji. Ta historia jest papieża związana ściśle z Europą. I już na tej podstawie można powiedzieć, że ten konflikt istniał. Aczkolwiek on nigdy by nie przybrał takiej formy, gdyby nie spór o dogmaty. I tutaj mamy pojęcie dogmatów. Dogmat, jak widzicie, sam podręcznik mówi, są to prawdy wiary. To są takie prawdy wiary, które są w Kościele niepodważalne. Z dogmatem w teologii Kościoła katolickiego nie wolno dyskutować. Jeśli papież, jeśli Kościół przyjmuje dogmat, jest on niepodważalny. Takim dogmatem, który jest chyba najpowszechniej znany, jest na przykład dogmat o Trójcy Świętej, tak? Że jest jedyny Bóg, który ma trzy postacie: Ojca, Syna i Ducha Świętego. Dogmat jest w Kościele niepodważalny, ale o te dogmaty w tamtym czasie jeszcze się dosyć mocno kłócono. I takim dogmatem, który spędzał sen z powiek wielu świętych, teologów, doktorów Kościoła w średniowieczu, był dogmat, który nazywał się Filioque. Otóż Kościół Zachodni, czyli papież i ci biskupi, którzy słuchali papieża, uważali, że Duch Święty pochodzi i od Ojca, i od Syna. Natomiast patriarcha Konstantynopola i ci, którzy go słuchali, uważali, że Duch Święty pochodzi tylko od Ojca. Tylko On może dać Ducha Świętego. Nawet dzisiaj już w Kościele ten konflikt wydaje się bardzo mocno przebrzmiały, czyli taki, który już został rozwiany, rozwiązany. Natomiast niestety wówczas, w średniowieczu, ten konflikt doprowadził do tak dosyć mocno spłycę, do kłótni pomiędzy patriarchą Konstantynopola a biskupem Rzymu, do kłótni tak mocnej, że doszło do wzajemnego ekskomunikowania się, czyli papież nałożył ekskomunikę. Dzisiaj czasami troszeczkę to tak spłycamy, nazywając to klątwą. Nałożył klątwę na patriarchę Konstantynopola i patriarcha Konstantynopola nałożył klątwę, czyli tutaj wolę to słowo ekskomunikę, na papieża, czyli biskupa Rzymu. Co to znaczy kogoś ekskomunikować? To jest pojęcie wywodzące się z łaciny i polega, tak się to definiuje, na wykluczeniu ze wspólnoty. Czyli jeśli mamy wspólnotę chrześcijan, katolików, to ekskomuniką nazwiemy wydalenie jakiejś osoby z tej wspólnoty poza nią. Dzisiaj na dobrą sprawę nie ma to większego znaczenia. Zresztą Kościół, szczególnie katolicki, mimo że ten instrument ekskomuniki dalej jest, on istnieje w dokumentach Kościoła, papież może tego używać, dzisiaj tego praktycznie nie używa. Od czasu do czasu rodzą się głosy o być może ekskomunikowaniu kogoś, ale papież odżegnuje się od tego narzędzia, no twierdząc zresztą celnie, że jest ono dzisiaj już bardzo, że to narzędzie ma bardzo małe znaczenie. Natomiast wtedy, w średniowieczu, o którym my mówimy, 1000 prawie lat temu, to narzędzie miało znaczenie, bym mógł przyrównać do wywołania wojny. No, na pewno był to kataklizm w życiu takiej osoby, na którą taką ekskomunikę nakładano. Taka osoba była rzeczywiście wykluczona ze wspólnoty. Jeśli chrześcijanin otrzymywał, czy nałożona została na niego ekskomunika, na dobrą sprawę znajomości z tą osobą musieli się wyrzec wszyscy i to bardzo mocno. Do tego stopnia, że nie mogli jej pomagać, nie mogli jej żywić, nie mogli udzielić schronienia, bo na nich również by wtedy mogła, <clears throat> przepraszam, spaść taka ekskomunika. I stąd takie wzajemne ekskomunikowanie się papieża i patriarchy Konstantynopola, no niestety doprowadziło do powstania dwóch kościołów. Pierwszy to Kościół katolicki, ten, który dzisiaj funkcjonuje w Europie, Europie Zachodniej, Europie Środkowej.
w Europie Środkowej, ale również i w tych miejscach, dokąd narody europejskie dotarły, czyli jeśli mamy odkrycia w Ameryki, to i w Ameryce też Kościół katolicki istnieje. Mamy Kościół katolicki, a z drugiej strony mamy Kościół prawosławny. To jest Europa Wschodnia, częściowo środkowa, ale przede wszystkim Europa Wschodnia oraz Azja, tak? A także Europa Południowa. Są pewne widoczne gołym okiem dla ciebie też różnice. Ta najważniejsza to jest taka, że Kościół prawosławny nie uznaje władzy papieża. Teoretycznie Kościołem prawosławnym rządzi patriarcha Konstantynopola. Natomiast jest to tylko i wyłącznie taka władza na papierze, ponieważ poszczególne państwa mają swoich własnych patriarchów. Takim jednym z najbardziej znacznych dzisiaj patriarchów jest patriarcha Moskwy. Natomiast ten patriarcha Konstantynopola ma tylko taką władzę symboliczną. On owszem może o pewnych rzeczach decydować, natomiast ci patriarchowie, którzy rządzą kościołami prawosławnymi, czy to w Grecji, czy to w Moskwie, czyli w Rosji, nie muszą wcale go słuchać na dobrą sprawę i niestety często się tak zdarza. Natomiast kościołem zachodnim, kościołem katolickim, katolicki to też słówko wywodzące się z łaciny, a oznaczające powszechność, czyli kościół powszechny, uznają władzę papieża. I to jest w tym temacie najważniejsze. Pamiętaj także, że do wielkiej schizmy wschodniej doszło w roku 1054. O tym pamiętaj. Czyli jeszcze raz podsumowując, pokłócono się o dogmaty, czyli prawdy w Kościele, obarczono się nawzajem ekskomunikami, zrobił to patriarcha Konstantynopola oraz papież. Doprowadziło to w 1054 roku do rozłamu zwanego Wielką Schizmą Wschodnią i powstały Kościół prawosławny i Kościół katolicki. No i w tym kościele, można powiedzieć, z tego powodu nie działo się najlepiej. I na pierwsze miejsce można powiedzieć, że Wysunął się inny konflikt. Ten konflikt bardzo poważny to konflikt pomiędzy papieżem a cesarzem. Można powiedzieć, że świat średniowieczny był z jednej strony bardzo prosty, ale z drugiej strony bardzo skomplikowany. Uważano wówczas, że władcą świata tego, który znano, jest Bóg. I wszystko, co się dzieje, ma być podporządkowane woli boskiej. Aczkolwiek na tym świecie dotykalnym, tym, który jest dookoła, który był dookoła tych, którzy żyli w średniowiecznej Europie, zresztą nie tylko, no trzeba było jakoś ten świat urządzić. I pojawiają się nam tutaj dwie postacie. Pierwsza to jest papież. Papież rządzi Kościołem, mianuje biskupów, decyduje o tym, jak Kościół funkcjonuje. Papież to biskup Rzymu. Swoją władzę wywodził aż od świętego Piotra, czyli tego, który był uczniem Chrystusa. Tą drugą postacią, która była ważna dla Europy wówczas był, cesarz. Cesarz, czyli taki władca świecki. To on, przynajmniej tak mu się wydawało, a często praktycznie to czynił, decydował o władcach, o tym, czy ktoś może być koronowany, czy jakieś państwo może istnieć, czy miał taką władzę ludzką. No i z czasem pojawił się konflikt, no bo tak na dobrą sprawę bardzo szybko zadano sobie pytanie, który z tych dwóch ludzi, czy cesarz, czy papież jest ważniejszy? Cesarz uważał, że jego władza pochodzi od Boga, że to Bóg go wyznaczył na cesarza, że jeśli Bóg by nie chciał takiej władzy, to jego stanowisko by nie istniało. Więc to on jest najważniejszy, przynajmniej w swoim mniemaniu. Natomiast papież, wywodząc swoją władzę od świętego Piotra, również uważał, że jest najważniejszy. To, o czym my mówimy, bardzo często jest nazywane sporem o inwestyturę, czyli kto ma prawo decydowania. Inwestytura to, jakbyśmy mieli to w jednym słowie wytłumaczyć, to decydowanie.
Oczywiście inwestytura dotyczyła bardzo konkretnych rzeczy. Inwestytura dotyczyła mianowania biskupów, decyzji o koronowaniu jakiegoś księcia na króla, decydowała o przyznawaniu ziemi. Czyli znowu, kto jest tutaj ważniejszy? Papież czy cesarz? Czy to papież ma decydować o koronowaniu nawet samego cesarza, czy to cesarz ma zatwierdzać, a może nawet mianować biskupów, może nawet decydować o wyborze samego papieża. Ten konflikt nasilał się z czasem. Można powiedzieć, że eksplodował w czasach, kiedy papieżem był Grzegorz VII, i tutaj popatrzcie, mamy taką ważną postać, oraz cesarzem niemieckim był Henryk IV. Tutaj mamy tą postać. Grzegorz VII był to tradycjonalista, bardzo ortodoksyjny, czyli taki, który był przywiązany do prawd wiary w bardzo dużym stopniu i uważał, że to on powinien decydować. I tutaj odwołam się akurat do e-podręcznika, który mam otwarty w odpowiednim miejscu. Wykroczę trochę poza podręcznik. Tak dla ciekawostki. Grzegorz VII wydał dokument, który był bardzo dyskusyjny. Ja lubię słowo kontrowersyjny i ten dokument jest kontrowersyjny. Ten dokument nazywał się Dictatus Papae. Można to przetłumaczyć na język polski jako rozkaz papieża. No, to już sam tytuł tego dokumentu świadczy o tym, że to nie było byle co i że to mogło i uderzało, że to uderzało we władzę także cesarza. I otóż to, co jest tutaj najważniejsze, bo nie będziemy czytali tutaj całości. On sam tylko może używać do koronacji insygniów cesarskich, czyli Grzegorz VII podkreślał, to ja mam tak wielką władzę, że mogę mianować papieża, mogę mianować cesarza. No, tu punkt następny, tylko papieża stopy mają całować wszyscy książęta. No, świadczyło to o pewnej takiej pewności siebie Grzegorza VII. Czy Grzegorz VII rzeczywiście mógł sobie pozwolić na taką pewność siebie? No to spójrzmy sobie na kolejną rzecz. Popatrzmy sobie na ilustrację na stronie 120 podręcznika. Ja za chwilę też pokażę Taką dzieło sztuki z tamtej epoki, które bardziej nam pokaże, jak to ówcześnie widzieli, które właśnie pokazuje samego Grzegorza VII, to jest ta osoba pod numerem 1, i cesarza Henryka IV pod numerem 2. Otóż nasz Grzegorz VII użył tego narzędzia, które nazwaliśmy ekskomuniką. No bo oczywiście Henryk IV sprzeciwił się takiemu postępowaniu papieża. No i groził papieżowi, że zrobi z nim porządek. No i odpowiedzią papieża była ekskomunika, była klątwa, którą nałożył na Henryka IV. No nasz Henryk IV stanął w bardzo niewygodnej dla niego sytuacji. Klątwę, którą na niego nałożono, postanowili wykorzystać jego przeciwnicy, którzy zbuntowali się przeciwko niemu i planowali wybrać innego cesarza. Czyli naszemu Henrykowi IV groziła utrata władzy. Cóż zrobił nasz Henryk IV? Nasz Henryk IV udał się do Kanossy. Kanossa to była miejscowość we Włoszech, w której przebywał akurat papież. I nasz Henryk IV udał się, by przebłagać papieża, by zdjął z niego ekskomunikę. Musiał się, mówiąc krótko, upokorzyć przed Grzegorzem VII. Stało się to w roku 1077. Ta data nie jest aż taka ważna. Najważniejsze, żebyś pamiętał, że Henryk IV musiał się udać do Kanossy, by ukorzyć się przed Grzegorzem VII. To upokorzenie było dosyć dotkliwe dla cesarza. Cesarz to był człowiek bogaty, bogato strojny, natomiast przed papieżem musiał stanąć we włosienicy. To jest coś, co byśmy mogli porównać do worka założonego na siebie, przywiązany prostym sznurem. Musiał być bez obuwia, boso. Także upokorzenie było takie duże. No i rzeczywiście Grzegorz VII po nie krótkim zastanowieniu się, bo to trwało kilka dni, zgodził się tą ekskomunikę zdjąć z Henryka IV. No cóż, można byłoby powiedzieć, że Grzegorz VII triumfuje, że papiestwo triumfuje, że cesarz uznaje rzeczywiście władzę papieża. No nic bardziej mylnego, ponieważ Henryk IV po tym, jak zdjęto z niego ekskomunikę, znowu stał się prawowitym cesarzem. Wybranie innego cesarza byłoby tu już sprzeciwieniem się woli Boga.
Henryk IV wrócił do Niemiec, wrócił do cesarstwa i zrobił porządek ze swoimi przeciwnikami, stłumił bunt. I to dosyć brutalnie ten bunt stłumił. No i odzyskał siły. Ten konflikt trwał do końca życia i Grzegorza VII, i Henryka IV. I można powiedzieć, że jeszcze po ich śmierci był dalej widoczny. I znalazł swój finał w 1122 roku.
22 roku.
Doprowadzono do podpisania konkordatu. To jest kolejne bardzo ważne pojęcie w tym temacie. Konkordat ten podpisano w Wormacji. O czym on mówił? Doprowadził on do ugody, czyli konkordat to inaczej umowa. Umowa zawierana pomiędzy papieżem a pomiędzy władzami danego państwa. W tym przypadku był to papież oczywiście i cesarz. No i cóż, cesarz w tym konkordacie z Wormacji z 1122 roku zrzekł się prawa do mianowania biskupów na podległych mu ziemiach. A biskupi mieli podlegać prawom Kościoła. Papież miał prawo wyboru biskupa. Ziemia, którą biskup otrzymywał, no, wywodziła się od władcy danego państwa. W tym przypadku cesarz niemiecki miał prawo dać ziemię takiemu biskupowi. Mógł też tego odmówić. Ten dokument bardzo ważny, bo on wygaszał troszeczkę ten konflikt. Ten konflikt już później nigdy tak ostry nie był, chociaż wracał jeszcze kilka razy w historii Kościoła. Można powiedzieć, wprowadzał pewien kompromis. Mówiąc bardziej po ludzku, był wilk syty i owca cała. No bo otóż papież może mianować i tylko on może mianować biskupów, ale tym, który da ziemię temu biskupowi, był właśnie władca państwa. W tym przypadku cesarz, ale także i każdy książę, każdy król w innych państwach mógł się na ten konkordat powoływać. No i teraz bardzo ważne pytanie. Zawsze wam o tym przypominam, albo i przypominać będę. Co jest najważniejsze w średniowieczu? W średniowieczu najważniejsza jest ziemia. Ziemia decydowała o władzy, o pieniądzach, o tym, czy ktoś miał coś na świecie do powiedzenia lub nie. Czy zarabiał, czy był biedny. No i popatrzcie, papież może mianować biskupów, ale co taki biskup zrobi bez ziemi? Będzie nic nieznaczącym biskupem. Tym, który potwierdzi władzę papieża, będzie biskup.
No także tak ten konflikt się zakończył, tak się rozegrał. Mam nadzieję, że ta lekcja chyba jednak zbyt, zbyt długa, może przypadnie Wam do gustu, może nie. Dajcie mi znać poprzez pocztę Librus, może poprzez komentarz, tylko proszę, żeby ten komentarz nie był zbyt straszny pod tym filmikiem. Czy to ma sens? Czy takie lekcje są ok, czy nie są ok? Wiem, że to jest filmik bardzo długi, bo widzę, ile czasu upłynęło. Także dzisiaj i Twoim zadaniem jest go wysłuchać. Proszę w zeszycie jako notatkę wpisać sobie to, co widzicie tutaj w podręczniku na stronie 121. Ten pierwszy, drugi, trzeci i czwarty punkt. Powolutku. Ja to sprawdzę dopiero, jak wrócimy do normalnej szkoły, więc na spokojnie. Gdybyście mieli jakieś pytania, coś Was zainteresowało, proszę śmiało piszcie, zawsze odpowiem. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.